Jak jest dobrze, mówmy jej, że dobrze i prośmy, by to dobro trwało. Jeśli przeżywamy jakieś problemy, bo pewnie większość z nas te problemy ma, to ją prośmy, żeby nam pomagała w ich właściwym rozwiązaniu. Serdecznie witam księdza prałata Józefa z Tymbarku, który nam odprawi mszę świętą w naszych intencjach.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Uczestniczy w Najświętszej Ofierze Mszy Świętej, módlmy się, aby Maryja, Matka Nieustającej Pomocy, każdego i każdą otoczyła matczyną opieką. Mszę świętą ofiaruję za parafię, o błogosławieństwo Boże dla tej parafii i o opiekę Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Byśmy wyprosili potrzebne łaski, świadomi naszej słabości i ułomności, z pokorą w sercu przeprośmy Boga za nasze grzechy.
Bądź pozdrowiona, Boża Rodzicielko. Chwalcie słudzy Pańscy, chwalcie imię Pana. Niech imię Pańskie będzie błogosławione i teraz, i aż na wieki.
Drodzy czciciele Matki Najświętszej, przeżywamy dzisiaj niezwykłą Uroczystość odpustową ku czci Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Maria, którą Jezus dał nam za matkę, od samego początku wpisuje się w historię dziejów Kościoła i przez wieki idzie razem z nami, aby nam pomagać, aby nas zbawiać. Bracia i siostry, jako czciciele Matki Najświętszej mamy czynić pokutę nie tylko za własne grzechy, ale za grzechy tych, którzy nie chcą pokutować. Niegdyś prymas Wyszyński powiedział, że ludzie grzeszyli zawsze, ale dawniej uznawali grzech, pokutowali, a obecnie grzesząc, ani grzechu nie chcą uznać, ani nie chcą pokutować. Maryja to dobra matka, prowadzi swoje dzieci do sakramentu pojednania, prowadzi do pokuty. I znów możemy wiele, wiele przytaczać przykładów o tym świadczących, bracia i siostry, tak jak Jego świątość Matki Ziemskiej powstrzymano od zguby, tak pamiętajmy, że gdy będziemy czcicielami Matki Najświętszej, to ona powstrzyma nas w najtrudniejszych chwilach od zguby doczesnej i od zguby wiecznej. I zakończę słowami świętego Bernarda, wielkiego czciciela Matki Najświętszej, który tak wołał: w niebezpieczeństwach i wątpliwościach myśl o Maryi, wzywaj Maryi, idąc za nią nie zbłądzisz, modląc się do niej, rozpaczy nie ulegniesz, wsparszy się o nią nie upadniesz, pod jej opieką nie masz się czego obawiać, pod jej obroną zdążysz do portu, czego wam serca życzę. Amen.
Miłości Jezu sercu mym, dzień ten jest szczęścia mego dniem. Przyniosłeś dla mnie łaskę zdrój, Boże, uwielbiam, Boże mój. Przyniosłeś dla mnie łaskę zdrój, Boże, uwielbiam, Boże mój.
Nasza miła uroczystość odpustowa powoli dobiega końca. Nasze spotkanie z Bogiem, z jej Matką kończy się. Kończy się w kościele oczywiście. Chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy tutaj są z nami i razem się wspólnie modlą. Bardzo serdecznie dziękuję kapłanom, na czele z księdzem prałatem Józefem z Tymbarku za ofiarę mszy świętej, za kazanie piękne do nas wygłoszone, księżu, który przyjechał do nas na odpust. Dziękuję drogim gościom z sąsiedniej parafii i z innych miejscowości. Dziękuję Wam, kochani, za dar obecności, za dar modlitwy, za dar tworzenia wspólnoty.
Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy.